Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj sobie otworzymy kilka skrzyneczek z karnetu, którego za, który zakupiłem za sto siedemdziesiąt gemów. No i mam jednego big boxa, jed, jedną skrzynkę zadymiarza i dwa, dwie mega skrzynki. Więc yy, dobrze, wezmę tutaj do twarzy i wezmę od razu Poco, bo zrobię od razu sobie wszystkie wyzwania. No i będę miał więcej, ale najpierw przejdźmy sobie do openingu skrzynek. Tak jest, ja nie patrzę na y, cyferki, bo to mnie tylko wkurza i ja nie lubię się na to patrzeć. Dobra, otwieram pierwszą mega skrzynkę. Pierwsza mega skrzynka. Ja nie patrzę na cyferkę, no bo ja zawsze mam szczęście, gdy nie patrzę. dwadzieścia do B B. trzydzieści sześć do y, tego Dynamike'a, trzydzieści siedem do Piper. Jest Penny! Jest Penny, nowa postać. I bardzo się cieszę. Więc mam nową postać. Dobrze, otwieram drugą. Ciekawe, czy coś będzie. szesnaście do El Primo. Yy, dwadzieścia do Nity. trzydzieści dwa do Rico. trzydzieści osiem do y, Jessie. trzydzieści dziewięć do Bibi. dwieście token dublerów. No dobrze, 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 dobrze. <laughs> Nowa postać. Mój kolega ma takiego pecha, otwiera wszystko i nic nie dropi mu. Nic mu nie dropi. Nic mu nie dropi, ale fajnie, że chociaż Penny. Będę teraz miał samych lepszych do trafiania. A ja sobie tutaj wszystkich ulepszę. Dobrze, biorę Poco i jedziemy. Mój piesek u mnie sobie leży i mi się rozkłada na łóżeczku. No dobrze, teraz przejdziemy sobie do gierki. Musimy tu się skupić. Jak El Primo mi tutaj wjeżdża, no to nie wiem, czy można się skupić. Dobra, może go zostawię. Kurczę, ja zostawiam, bo ja nie rozumiem jednego zadania, spoko. Czy mam uleczyć kogoś, czy uleczyć siebie? Ale sprawdzę to, jak uleczę mojego kolegę, gdy będzie miał mało H P. No dobra, za chwilę zagramy sobie Penny. Teraz to ich obiję.
Dostali mocno. Uleczę mojego kolegę i od razu siebie i zobaczę, czy mi to coś da. No i kolejny El Primo nas podjeżdża. Kurczę. Ja może tak gdzieś będę się kampił bardziej. Strategiczna taka gierka bardziej będzie teraz. No fajnie, że mi Penny dropnęła. W sumie na każdym odcinku mi coś dropi. O Jezu! O nie! O nie! O nie! O nie! Kurde. Kurczę. Ale ile z... A, to łącznie. Dobrze, no to weźmy sobie jeszcze raz. Dobra. To ja sobie, nie wiem, teraz zagram Penny. O, zagram sobie Penny. No i fajnie będzie. Ups. Dobra. Jedziemy. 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 Dobra. Już nie mam awka. Ja mam takiego chwilowego. Przepraszam was za to. Dobra. O, mój kolega już tutaj fraguje. Już to fragowanie za chwilę deadem. No, wiedziałem. No dobra. Sobie poczekam na niego. Bardzo fajnie. Aj, prawie dostała. Nice. Penny jest za O P. Ła, dostałem mocno. O nie, teraz mi przychodzą jeszcze wiadomości. Dobra, rozwalona. Dobra, łatwo z gościem. Się ból nie odrodził. Dobra. Very easy.
Ty, ale to jest prostsze niż mi się wydawało. Przecież można się właśnie tak leczyć. Ale ja wezmę Poco i będę jeszcze szybciej się leczył. A w sumie nie. Nie opłaca mi się. Bo mam takiego loła, to się samo będzie mi się... Sam będę się leczył, ale też mogę szybciej Poco. Więc to jest jakby takie porówno i mi się nie opłaca. Więc yy, zagrajmy sobie jeszcze Penny. Kurde. Jak widzicie, już mam dziesiąty poziom. Z tego megabox nic nie trafiłem. Ale ile tutaj jest tych big boxów na przykład? Nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I trzy megaboxy i trzy zwykłe skrzyneczki. Ale masakra. To jest tak opłacalne. Kurde, mój kolega ma awka. No to poczekamy sobie chwilę. Okej. Dobrze, jedziemy z kolejną gierką. Oby też była taka szczęśliwa. Ja idę na te dwie. I też niszczę podwójnie. Oła! Mm. Fajna gierka. Mm, fajna Ems. Fajna Ems. No po co? Jezu, jeszcze te soja. Eee, dobrze, to już moja wina, bo niechcąco mi się tak z automatika strzeliło. Nie wiem czemu, chciałem w nią trafić, ale dobra. Nic się nie stało, mój kolega żyje na szczęście. No właśnie, to jest najlepszy sposób na leczenie się. Ale oni cały czas nas podjeżdżają. Nie, no i piąte miejsce. No nie, no Rikon nie może grać. To jest... To sugeruje mu zadymiarza. Co sugeruje mu Bibi. No i czemu nie chcesz wziąć Bibi? Dobra, niech będzie. No jak będzie kolejna przegrana, to ja od niego albo wychodzę, albo nie wiem.
Dobra, się podleczę do fulla. Częściowo będę się leczył i wyjdzie to zadanie. O nie, nie! Ups. Kurczę, ta Shelly, ta Shelly. Nie. No ja może Penny nie będę grał. Co nie opłaca mi się grać Penny. Ja sobie zagram... Kim tutaj mógłbym zagrać? Jesse. Albo nie, Brockiem. Ja gram Brockiem. No i jedziemy. Bo kimś to ma dużo H P. Nie wiem, El Primo. Znaczy Bull, Boże. Bull, nowy, z nowym skinkiem. To jedenaście minut, tak spoko jest filmiczek. No. Muszę zadanie też zrobić. Już z Bounty akurat zrobiłem. Zabiłem dwudziestu czterech tam chyba w jednej gierce dwunastu kolcem zabiłem. Kolce spoko postać jak taką początkową. Nie jest najgorsza. Leczę się.
No i to fajnie mój kolega, kurde, sobie zagrał. No dobrze, no to na koniec zagrajmy sobie jeszcze jedną. Penny jest spoko. Zagrajmy sobie Penny. Ostatnie, ostatnią gierkę taką. Czy winek wszedł może. Może winek wleci. Minusem Penny jest, że długo się ładuje atak. Prędzej sobie zniszczymy tą. O, no, łatwo. Ja idę po te dwie. Nikt ich jeszcze nie zniszczył. Dobra. Cztery powerki. Jeszcze. Ojoj! Uuu! Dlatego lubię Penny, bo jak można sobie obijać skrzynki, daje chyba dwa razy większe obrażenia. Jeszcze wejdę chyba po tą skrzynkę. Wejdę po nią. Tak. Tak. Dobra. Szkoda, że mi legenda żadna nie sypnęła jeszcze. No trafiam tak ze wszystkie fajne postacie. No, a czy ja nie narzekam, ale legenda to by mi się przydała, bo nie mam ani jednej. dwa tysiące sześćset chyba pucharków na tym koncie mam. Mi się zdaje, że z tego karnetu będę miał na pewno chromatycznego Gale'a. To jest już na plus. No i wygrana. No, number one. No dobrze, no jak wam się filmik spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subika, żeby było więcej takich materiałów. I jak zostawicie z dziesięć łapek w górę, to ja yy, jakby oszczędzam, zbieram karnet do trzydziestego poziomu, żeby odblokować Gale'a, no i wtedy zrobię sobie taki duży opening. No i jak, no i piszcie w komentarzach yy, różne pozytywne komentarze, <laughs> no i przypnę wam serduszko, no i z góry dzięki, no i cześć.